Drodzy wierni, dzisiejsza uroczystość tak naprawdę dawniej była podzielona na dwa odrębne święta. Pierwsze odbywało się trzeciego maja, było poświęcone odnalezieniu relikwii Krzyża Świętego przez cesarzową Helenę w czwartym wieku. Drugie, które właśnie przypadało czternastego września, było poświęcone odzyskaniu relikwii Krzyża Świętego po tym, jak Persowie w siódmym wieku zajęli Jerozolimę, zrabowali <clears throat> relikwie Krzyża Świętego i wywieźli je do Persji. W odpowiedzi na to cesarz Herakliusz zorganizował wyprawę zbrojną i faktycznie udało się doprowadzić do odzyskania relikwii Krzyża Świętego. Ostatecznie oba te święta zostały połączone i szczególnie dla nas, drodzy wierni, mają być one każdorazowo, właśnie co roku, pewnym przypomnieniem zwycięstwa naszego Zbawiciela, które odniósł właśnie na krzyżu. Krzyż jest symbolem triumfu, który Chrystus odniósł, umierając i przelewając za nas krew. Właśnie tak jak sam mówił w Ewangelii, wywyższony nad ziemię, został wywyższony rzeczywiście nad całe stworzenie, wywyższony nad Lucyfera, którego w tym momencie pokonał. Podwyższenie Krzyża Świętego w sferze bardziej symbolicznej oznacza dla nas też w ogóle zwycięstwo wiary katolickiej. Rzeczywiście na końcu czasów to Kościół katolicki będzie definitywnie triumfował i wszyscy, którzy byli jemu wierni. Więc to jest jakby trzeci aspekt tej uroczystości, że podwyższenie Krzyża Świętego ma przypominać o tym, że zwycięstwo naszego Zbawiciela może stać się w momencie naszej śmierci i sądu Bożego również naszym osobistym zwycięstwem. Dlatego tak naprawdę wszyscy jesteśmy wyzwani do tego, żeby odpowiedzieć na słowa naszego Zbawiciela, żeby codziennie dźwigać swój krzyż, który właśnie ma polegać na podejmowaniu codziennych ofiar, na różnych wyrzeczeniach, podejmowaniu często trudnych obowiązków właśnie w celu uświęcania samych siebie, swoich najbliższych i przemiany świata na chwałę Bożą. Że właśnie droga krzyża jest naszą drogą do zwycięstwa. Dlatego, drodzy wierni, w czasach tego fałszywego pacyfizmu i zupełnego rozmiękczenia tej postawy duchowej walki w posoborowiu, oczywiście powinniśmy sobie dzisiaj uświadomić, że bierzemy udział w, du- w duchowej wyprawie krzyżowej, że powinniśmy być duchowymi krzyżowcami właśnie przeciwko Lucyferowi, przeciwko temu zepsuciu, które panuje i właśnie tej drodze, którą miliony ludzi idą na potępienie. Dlatego powinniśmy rzeczywiście mobilizować się do jak najbardziej wytrwałej walki, uświadomić sobie, że to nie od nas zależy, tutaj nie ma żadnego naszego wyboru, czy chcemy brać udział w tej walce, czy nie. Jedyne, co mamy wybrać, to to, czy będziemy mężnie walczyć pod sztandarem naszego Zbawiciela, czy jednak go zdradzimy i zdezerterujemy.
W zeszłym tygodniu, w zeszłą niedzielę mówiłem w czasie katechezy o historii i przywilejach związanych z krucjatą eucharystyczną dla dzieci, która została przed ponad stu laty powołana właśnie dla uświęcenia i odpowiedniej formacji dzieci i młodzieży. Ale nie ma wątpliwości, drodzy wierni, że te zasady, te hasła właśnie mające na celu uformowanie dojrzałych katolików czynu powinny być czymś oczywistym i codziennie wypełnianym przez wszystkich ludzi dorosłych. Ten program krucjaty, właśnie przeznaczonej pierwotnie dla dzieci, powinien być tak naprawdę programem całej współczesnej kontrreformacji, programem w drodze do dokonania odrodzenia Kościoła w duchu tradycji, tak naprawdę zdobycia świata dla Chrystusa Króla. Głównym postulatem, który za sobą niesie ten duch krucjaty eucharystycznej i w ogóle duchowej walki dla naszego Zbawiciela, jest postulat katolicyzmu ofiarnego czynu, czyli przejęcia się tą myślą, że jak bardzo Kościół Święty potrzebuje dzisiaj katolików gotowych do ofiar, właśnie ćwiczących się w cnotach, działających na co dzień według zasad naszej świętej wiary. Oczywiście to wszystko są również postulaty tej pierwotnej, przedwojennej akcji katolickiej, która miała za zadanie odzyskanie społeczeństw dla panowania naszego Zbawiciela. I dlatego tym bardziej, drodzy wierni, powinniśmy przejąć się do głębi tą myślą, że jesteśmy Kościołem wojującym, że jesteśmy na duchowej wojnie i jak wielką tragedią byłoby dla nas, znajdując się na linii frontu z nieprzyjacielem naszego zbawienia, będąc w mundurach jako ochrzczone dzieci naszego Zbawiciela, mając również broń w rękach, jako bierzmowani rycerze Chrystusa, nie mieli świadomości tego, co się dzieje wokół nas. Czy postanowili, że nie chcemy brać udziału w tej walce. Właśnie to byłaby tragiczna sytuacja. Dlatego powinniśmy do głębi przejąć się tą myślą, że jesteśmy rycerzami Chrystusa Króla. I dlatego tym bardziej powinniśmy starać się poznać zasady tej walki, żeby zwycięsko z niej wyjść. Tutaj oczywiście wspaniałą podpowiedzią dla nas są te proste zasady, którymi kieruje się krucjata eucharystyczna dla dzieci. Czyli cztery zasady krzyżowca, który walczy dla Chrystusa Pana. Pierwsza zasada właśnie módl się, czyli no podkreślenie tego obowiązku zwracania się codziennie do Pana Boga w modlitwie, że to jest nasz obowiązek oddania Bogu czci i również znak naszej prawdziwej miłości wobec Niego. Drugim, drugą zasadą jest przyjmuj komunię, czyli jak to tylko jest możliwe, często starać się przyjąć Najświętszy Sakrament, ale oczywiście godnie, z czcią, z należytym skupieniem, kiedy to nie jest możliwe, kiedy nie możemy być obecni na tradycyjnej mszy świętej, to żeby starać się jak najczęściej, najlepiej codziennie budzić ten akt komunii duchowej, właśnie jednoczyć się duchowo z naszym Zbawicielem i budzić sobie pragnienie z Nim przebywania i zjednoczenia. I tu przyjmowanie Komunii Świętej podkreśla też konieczność trwać cały czas w stanie łaski uświęcającej. Oznacza to, że mamy dogłębną świadomość, że zwycięstwo przyjdzie przez łaskę Bożą. Dlatego tak ważne jest przyjmowanie godne sakramentów, szczególnie Komunii Świętej.
Trzecią zasadą, którą powinniśmy się kierować, jest ofiaruj się, czyli bądź ofiarny. Jest to niezwykle ważne, tak naprawdę kluczowe w całej tej walce duchowej hasło, żebyśmy przezwyciężali nasze słabości, żebyśmy walczyli codziennie ze złymi skłonnościami właśnie z miłości do naszego Zbawiciela, żebyśmy często też podejmowali jakieś dobrowolne umartwienia i ofiary. Tak naprawdę ta kluczowa myśl tej rycerskiej miłości, którą powinniśmy w sobie budzić i formować, jest tak naprawdę znakiem tego, że konieczne jest zadawanie sobie samemu gwałtu, właśnie zadanie sobie siły do przełamania złych skłonności. Bo dopiero tacy ludzie, którzy są przepojeni tą rycerską miłością, naprawdę będą mogli zmienić świat. Dlatego, drodzy wierni, w uroczystość podwyższenia Krzyża Świętego, właśnie wyniesienia sztandaru naszej walki duchowej i naszej wiary, no przejmijmy się tą myślą, że nie można dalej pozwolić na ten miękki katolicyzm, jakąś zupełnie fałszywą wersję katolicyzmu. Powinniśmy się tym bardziej ocknąć, że jesteśmy na duchowej wojnie, jesteśmy po zwycięskiej stronie, ale właśnie pod sztandarem Krzyża Świętego. Dlatego musimy z tego względu, tocząc tą codzienną walkę, potrafić i być zdeterminowani, przymuszać się do dobra, żeby w ten sposób przez przełamywanie złych skłonności oddać Panu Bogu jak największą cześć. Również już same nasze obowiązki stanu, drodzy wierni, chociażby małżonków, ojców, matek rodzin, właśnie troska o dobre katolickie wychowanie swoich dzieci, uchronienie przed tym zepsuciem, które panuje teraz powszechnie w szkołach publicznych. Właśnie wychowanie ich na tych ofiarnych katolików jest już niezwykle szlachetną i niezwykle zasługującą przed, przed Panem Bogiem walką duchową, właśnie walką, tą krucjatą w tych sferach, którą powinniśmy ze wszystkich sił toczyć. Dlatego też, żeby nie dać się zniechęcić, że to nie ma żadnego znaczenia, że są tylko jakieś drobnostki, które nie zmienią świata. Właśnie zmienią. Pojedyncze katolickie rodziny, właśnie wywalczone dla panowania Chrystusa, pod sztandarem Krzyża Świętego będą stopniowo zmieniać ten świat coraz bardziej. I czwartą zasadą, którą powinniśmy się kierować właśnie w duchu krucjaty, jest bądź apostołem, czyli starać się, żeby również inni, również ludzie wokół nas pokochali naszego Zbawiciela. Dlatego nie możemy milczeć, znając prawdę i nie dzielić się nią z innymi, ale z drugiej strony też postępować roztropnie, żeby nie zniechęcić swoją niecierpliwością czy właśnie nieumiejętnością w tym wszystkim, ale żeby doprowadzić do celu, czyli zachęcić innych do tradycji katolickiej. I tutaj, drodzy wierni, też ten duch krucjaty powinien no, budzić w nas tą ambicję, żeby zdobywać dusze innych ludzi dla Chrystusa Pana, żeby również inni stanęli pod sztandarem Krzyża Świętego. Takim uzupełnieniem i głębszym wyjaśnieniem tych zasad jest oczywiście dziesięć haseł krucjaty. Właśnie pierwsze, nie opuszczaj porannej i wieczornej modlitwy, jako ten pierwszy podstawowy obowiązek. Oczywiście Nie chodzi tylko o zwykłe pilnowanie wypowiedzenia jakichś formułek, ale oczywiście odmawianie ich z głębokim przejęciem, z skupieniem na każdym słowie, właśnie z koncentracją na tym, że zwracamy się do Chrystusa Pana, do naszego Zbawiciela i świadomi tego, że On razem z dworem anielskim są wokół nas. Właśnie to jest prawdziwa modlitwa i prawdziwy, dobry, wypełniony obowiązek wobec naszego Zbawiciela. Oczywiście drugim hasłem jest w kaplicy pełni honorową straż przed Panem Jezusem. To szczególnie jest w całej pełni jak najbardziej możliwe dopiero kiedy się należy do stowarzyszeń czy bractw eucharystycznych, jak dzieci i młodzież w krucjacie eucharystycznej. Ale drodzy wierni, każdy z nas jest wezwany do tego, co za tym stoi. To znaczy, żeby bez znudzenia, ale z głodem prawd wiary, w głębokim skupieniu słuchać mszy świętej. Właśnie przychodzi z pewną duchową radością, żeby pobożnie, skromnie zachowywać się w kaplicy. Żeby również jak najczęściej budzić te akty komunii duchowej. I żeby, kiedy tylko są możliwe, chociażby pierwsze piątki, soboty, są wystawienia Najświętszego Sakramentu, żeby wtedy faktycznie z gorliwością na nie śpieszyć, jako wierne sługi, żeby stanąć pod sztandarem naszego Króla. Trzecim hasłem jest posłuszeństwo wobec rodziców i przełożonych, właśnie, które wypełnia się w modlitwie, posłuszeństwie, ofiarności właśnie wynikającej z miłości. Czwartym, bądź pilny w nauce i obowiązkach. I to faktycznie ta pilność w obowiązkach jest cechą wybitnie rycerską, cechą człowieka dojrzałego, człowieka szlachetnego, na którym można polegać. I dopiero taki człowiek może być wzorem również dla innych i zachęcać innych do wiary świętej. Ale cnotą, która jeszcze jest milsza Panu Bogu, jest to piąte hasło, że krzyżowiec jest aniołem czystości. I to jest właśnie najpiękniejsza cnota rycerza, czystość, która stanowi właśnie o szlachetności duszy i której Pan Bóg ma szczególne upodobanie. Dlatego rycerz, krzyżowiec w armii Chrystusa Króla właśnie pilnuje swojego wzroku, odwraca wzrok od wszystkiego, co może prowadzić do nieczystości. Właśnie unika ludzi nieskromnych i regularnie, często modli się do Najświętszej Marii Panny o cnotę czystości. I szóste hasło jest wzorem dobroci i unika kłótni. Czyli faktycznie katolik walczący dla Chrystusa ma wprowadzać pokój, ma odznaczać się łagodnością. Oczywiście również, kiedy przekazujemy wiarę, czy mówimy o tradycji innym, żeby nie dać się wyprowadzić z równowagi, żeby nie dać właśnie wpaść w gniew, bo tak naprawdę to wszystko przekreśli. Właśnie katolik, rycerz Chrystusa nie może być człowiekiem kłótliwym. Nie ma w sobie złości ani chęci zemsty wobec kogokolwiek. I również z tego powodu krzyżowiec kocha prawdę i nigdy nie kłamie. Nawet jeżeli oznacza to cierpienie, nawet jeżeli oznacza to trudności, jakieś problemy doczesne, nigdy nie używa kłamstwa, żeby siebie wybielić, żeby siebie uniewinnić. Nigdy nie kłamie dla przechwalania się, czy żeby innym zaszkodzić z jakiejś złośliwości.
Ósmym hasłem jest to, że krzyżowiec pomaga innym i brzydzi się samolubstwem. Czyli to właśnie chęć pomagania innym, wypełnianie wobec nich uczynków miłosierdzia, co do duszy, co do ciała, że nie jest się obojętnym na czyjeś cierpienia, również na tą nędzę duchową, no to jest tak naprawdę dopiero znak duszy ofiarnej, że nie myślę o sobie, o swoim dobru, ale o innym. To jest tak naprawdę postawa, która jest konieczna i w życiu małżeńskim, i w jakimkolwiek innym stanie jest konieczna do tego, żeby przemieniać nasze społeczeństwo na coraz bardziej katolickie w rzeczywistości. Dziewiątym hasłem jest to, że krzyżowiec jest pełen radości i życia i chce sprawiać radość innym. Ale żeby tak mogło być, to faktycznie koniecznie trzeba mieć najpierw czyste sumienie. Bo tylko ktoś, kto ma czyste sumienie, może mieć tą niebiańską radość, jakby skrawek nieba w swojej duszy. I taki człowiek ze wszystkiego się cieszy, ze wszystkiego jest zadowolony. No to jest jednocześnie oczywiście cecha posiadania cnoty pokory, że człowiek nawet wobec przeciwności przyjmuje je ze spokojem, opanowaniem, właśnie mając świadomość, że to jest słuszna pokuta za nasze wcześniejsze grzechy, ale również w ten sposób zdobywamy większe zasługi na życie wieczne. I dziesiątym, ostatnim hasłem jest gorliwym apostołem katolickiej prasy. Czyli oczywiście w współczesnym kontekście tego wszystkiego, co dzieje się w internecie, warto się zastanowić, drodzy wierni, jakie filmy oglądamy, jakie teksty czytamy w internecie, jakie kanały na YouTubie czy innych platformach, właśnie ile czasu tam poświęcamy. Jeżeli no nie są to dobre rzeczy i pożyteczne dla wiary, no to faktycznie pod jakim sztandarem w takim momencie stajemy. Ale jeżeli już w ograniczonej mierze faktycznie z tego wszystkiego korzystamy, to właśnie bądźmy tymi, którzy te dobre rzeczy podają innym, żeby również dać im impuls do poprawy i stanięcia pod sztandarem Chrystusa. Dlatego zobaczcie, drodzy wierni, ten program, który został ponad sto lat temu uformowany dla dobrego ukształtowania dzieci na prawdziwych katolików, właśnie katolików czynu, tak naprawdę powinien być dla nas czymś oczywistym w naszej codzienności jako osób dorosłych. Więc warto się zastanowić, czy patrząc na to wszystko, czy to stosujemy, czy rzeczywiście walczymy pod sztandarem Chrystusa Króla, czy raczej nie jesteśmy w praktyce dezerterami. I nie ma wątpliwości, że świat i również nasza zbolała ojczyzna może znowu być katolicka, ale nie możemy tylko wzdychać, czytać cały czas różnych tragicznych informacji, tragicznych zapowiedzi tego wszystkiego, co będzie się działo, jak jest źle, ale właśnie chciejmy chwycić za tą duchową broń, która jest w tym programie Krucjaty Eucharystycznej podana. To jest faktycznie skuteczny środek do przemiany nas samych, do odbicia naszych dusz dla Chrystusa, naszych rodzin i dalej całego społeczeństwa. I tak naprawdę warto pomyśleć o tym, czy no nieprawdziwym wstydem dla dorosłych powinno być, że często małe dzieci czy młodzież gorliwiej walczą pod sztandarem Krzyża Chrystusowego niż oni. Dlatego właśnie ten postulat katolików ofiarnego czynu, którzy przełamują swoje skłonności, którzy mają tą gotowość do tego, żeby dla dobra, które wiele kosztuje, które jest znacznie trudniejsze niż zło, potrafić się nawet przymusić, że faktycznie takich ludzi chcemy uformować, takimi my również sami powinniśmy być, żeby rzeczywiście w końcu ponownie nad światem zajaśniała chwała Krzyża Chrystusowego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.